Cześć moi drodzy, zwłaszcza przedsiębiorcy, bo to z myślą o Was nakręcam kolejne odcinki Biznesu przy kawie. Jak dobrze liczę, to ten jest chyba szósty. Przedsiębiorca powinien umieć liczyć, więc mam nadzieję, że się nie mylę. Dzisiaj e, kawa w Lipowej dwanaście i kilka słów na temat biznesu i wrócę do poprzedniego odcinka, w którym Wam mówiłem o mojej inspiracji z książki Adama Granta Dawaj, dawaj i bierz i powiedziałem, że kilka ciekawych tematów przedstawię. Bardzo ciekawy taki fragment poświęcony pewnemu zachowaniu dawców i biorców. Dzisiaj skupię się na biorcach. To są ci, którzy chcą brać tylko i wyłącznie dla siebie i dla nich jest najważniejsze to, ile oni mogą osiągnąć z danej relacji. Pozostali są gdzieś tam w cieniu. Taka strategia całusy w górę i kopniaki w dół. O co chodzi? Biorca się właśnie w ten sposób zachowuje, że jeżeli ma w tym interes i widzi interes dla siebie, to w stosunku do swoich przełożonych, w stosunku do klientów, kontrahentów, na których mu zależy, potrafi bardzo mocno, fajnie, elokwentnie zachowywać, potrafi, to jest tak napisane, konkretnie im kadzić i podgrywa. I bardzo często właśnie takim zachowaniem, całusą w cudzysłowie w górę, czyli takim życzliwym traktowaniu ludzi, którzy gdzieś są ponad nim, zyskuje dużo w swoim życiu i w biznesie. Ale przez kopniaki w dół, czyli chodzi o traktowanie ludzi, którzy gdzieś są niżej, często są to pracownicy, często są to ludzie, z którymi kiedyś się miało jakiś interes, a teraz tego interesu już nie ma, przez kopniaki w dół bardzo przegrywają. Dlaczego o tym mówię? Bo myślę, że każdy przedsiębiorca powinien uważać na swoje otoczenie, aby na taką osobę nie trafić, ponieważ jeżeli jako przedsiębiorca trafisz na kogoś, kto daje całusy w górę, a kopniaki w dół, to może oznaczać, że w momencie, kiedy Ty masz dać wartość, to będziesz istotny. Jeżeli okaże się, że w drugą stronę kiedykolwiek będzie potrzebny rewanż, jest zupełnie już inaczej. A pomyśl, że masz też takiego menadżera liniowego. W stosunku do Ciebie będzie po prostu piękny, ułożony i będzie bardzo, bardzo fajnie się komunikował, ale w stosunku do ludzi w dół będzie to wyglądało zupełnie inaczej. Więc warto bacznie obserwować, żeby na takich ludzi gdzieś nie trafiać. Nie wiem, czy się można zmienić. W mojej ocenie tak, nigdy nie jest za późno, ale to potrzebna jest duża automotywacja. Druga taka wiadomość, jeżeli chodzi o pomaganie innym ludziom i teraz przykład ze świata dawców. Bardzo fajna podpowiedź rozpisana przez Adama Granta, jak pomagać ludziom. Jeżeli Twoja pomoc dla drugiego człowieka nie wymaga od Ciebie więcej niż pięć minut, zasada pięciominutowej pomocy, to zrób to od razu. Często jest to wykonanie telefonu, jest to zrobienie drobnej, dobrej przysługi, która może mieć wartość dla drugiego człowieka i jak to pięknie opisuje, podaje wiele różnych przykładów. Takie dobro, drobne ziarna rzucane dobra gdzieś w przyszłości potem wracają. I to stanowi o tym, że właśnie dawcy są na samej górze drabiny społecznej.
To tyle, co mam przygotowane dla Was na dzisiaj, więc uważajcie na biorców, którzy dają całusy w górę i kopniaki w dół. Jeżeli chodzi o pomoc innym, skoncentrujcie się na pięciominutowej pomocy. Jak nie wymaga więcej czasu, to warto o tak po prostu to zrobić. I jeszcze raz polecam, świetna pozycja Adama Granta, Dawaj i bierz. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek, w kolejnym odcinku Biznes przy kawie. Cześć!